Witam. Kocioł Defro, sterownik Tech K jeden P V cztery. Pokażę, o co chodzi z testem zaworu czterodrogowego. Może ktoś nie wie, ale sterownik ma taką funkcję w swoim oprogramowaniu, że przeprowadza test zaworu czterodrogowego co dwa dni. Pokażę na wykresie, o co chodzi. Włączymy sobie statystyki. Ostatni miesiąc. Powyłączamy sobie to, żeby nie było widać niektórych rzeczy, które zaciemniają. O co chodzi? Chodzi o to, że zawór czterodrogowy dokładnie co dwa dni, czterdzieści osiem godzin, otwiera się na sto procent. Tutaj widać drugiego lutego otworzył się na full i następne otwarcie czwartego lutego, czterdzieści osiem godzin później. Otwiera się na maksa, po czym zamyka się z powrotem. To jest jakaś kalibracja, swojego rodzaju sprawdzenie zaworu. W konsekwencji, przynajmniej u mnie, odbywa się to w ten sposób, że piec wychładza się. Już pokażę, o co chodzi przy piecu. Proszę bardzo. Zawór otwiera się na sto procent. Temperatura na kotle spada do pięćdziesięciu jeden stopni, po czym zawór się zamyka, kocioł ponownie zaczyna grzać i uzyskuje swoją temperaturę. Te wahania tutaj to jest pobór wody użytkowej do, do mycia, to tutaj są wahania normalne. Tu jest kolejne otwarcie zaworu w tym miejscu, znowu wychłodzenie kotła i od nowa bujanie go z powrotem do góry i rozgrzewanie i tak dalej. Nie ma opcji, żeby to wyłączyć. Dzwoniłem do serwisantów z Defro, powiedzieli, że tak jest zrobiony program, że otwiera zawór co dwa dni i wykonuje test. Nie ma możliwości, żeby to wyłączyć. Może ktoś wie, żeby przynajmniej zmienić czas przerwy między tymi testami, na przykład nie na dwa dni, tylko powiedzmy tydzień, bo to uważam, że to jest bez sensu, takie skoki temperatury na kotle. Tym bardziej, że mam jeszcze dwa czy trzy kaloryfery bez termostatów i kocioł rozgrzany, jak puści maksymalnie otwarcie, maksymalne otwarcie zawór na te kaloryfery, to naprawdę ucieknie mi całe ciepło z kotła i, no i robi